Poprawiamy błędy w tekście. Program podkreśla nam błędy kolorem czerwonym. Możemy wyłączyć automatyczne sprawdzanie pisowni, klikając tutaj. Program przestał nam automatycznie sprawdzać błędy. Nie oznacza to, że błędy zostały poprawione. Klikając z powrotem, widzimy, że program ponownie nam podkreślił, gdzie mamy błędy. Chcąc poprawić błędy, klikamy na dany wyraz prawym przyciskiem myszy. Następnie możemy wybrać z proponowanych jedną poprawną odpowiedź. Może się zdarzyć tak, że nie ma poprawnej podpowiedzi. Wtedy należy poprawić ręcznie. Prawy przycisk myszy, wybieramy poprawną podpowiedź. Włączamy znaki niedrukowalne. Widzimy, że oprócz błędów podkreślonych znalazły się również w tekście błędy redakcyjne. Ponieważ pomiędzy kropką a wyrazem nie powinno znajdować się odstępu, należy go usunąć. Również w tekście można zauważyć podwójne spacje oraz ponownie pomiędzy wyrazem a kropką odstęp, którego nie powinno być. Również pomiędzy wyrazem a przecinkiem tego odstępu nie powinno być.